Cześć, tu Justa. Witam Cię na moim kanale, na którym dzielę się wiedzą o ceramice. W dzisiejszym filmie dowiesz się, jak zdobić angobami. Angoby to jeden z najstarszych sposobów zdobienia. Angoba oznacza po prostu glinę. Kiedyś ludzie nie mieli dostępu do takiej ilości materiałów zdobniczych. Nie było szkliw, nie było farb. Używali tego, co było w ich najbliższej okolicy. Jak na pewno wiecie, glina ma różne kolory. Jest to związane z tym, że przez miliony lat, kiedy się wytwarzała, mogło dojść do zanieczyszczeń. Są to najczęściej zanieczyszczenia mineralne. Może być zanieczyszczona tlenkami metali, na przykład takimi jak żelazo czy mangan. Każda ziemia ma trochę inny kolor ze względu na swój skład. I to właśnie wykorzystywali nasi przodkowie do zdobienia, czyli glinę, z której wykonywali swoje naczynia, mogli pomieszać z innymi składnikami, które były dostępne w ich okolicy. Tak powstawały farby, które nakładano bezpośrednio na mokry wyrób. Nie było wtedy problemu z tym, że farba nie pasowała do czerepu, do naczynia, dlatego że była z tego samego materiału. I ten temat towarzyszy nam do dziś. Angoby są nadal szeroko stosowane. Jest to farba, która jest zrobiona z gliny, jej bazą jest glina. Przez wieki doszło do pewnych zmian w tych farbach, ponieważ doszły inne składowe, to już nie jest zwykle tylko glina, ale również na przykład topniki czy związki schłudzające. No i oczywiście bardzo zmienił się sposób zdobienia i też sposób barwienia angob. W tej chwili najwięcej angob jest barwionych za pomocą pigmentów. Pigmenty są to związki, które są chemicznie przetwarzane, one są przetwarzane z tlenków metali i tak powstaje kolor. Ten kolor w angobach pigmentowy jest bardzo stabilny i ma wielką zaletę do zdobienia, dlatego że widać, jaki jest przed wypaleniem. Ceramicy mają trudne zadanie, dlatego że bardzo często to, czym zdobimy, zupełnie inaczej wygląda przed wypaleniem i po wypaleniu. Przy angobach jest wspaniale, <laughs> bo widzimy, że jak farba jest czerwona, po wypaleniu też będzie czerwona, zielona, niebieska i tak dalej. To bardzo pomaga przy pracy na przykład z dziećmi czy z osobami niepełnosprawnymi. Dlatego często są polecane do pracy z osobami, które trudno po prostu wytłumaczyć skomplikowane działanie szkliw. Oczywiście angoby mogą też być barwione tlenkami metali, nic nie stoi na przeszkodzie. Ale tych tlenków jest dosyć mało, mamy ograniczoną gamę barwną, dlatego zwykle stosuje się jednak te pigmenty.
I takim prostym sposobem na zrobienie angoby, gdyby ktoś chciał spróbować i zrobić to w taki dawny sposób, to wystarczy wziąć glinę, z której lepimy, wymieszać ją z wodą. Powstaje szlam, który używany jest często do na przykład przyklejania kawałków, ale w tym wypadku możemy go zabarwić na przykład pigmentem lub tlenkiem i zrobić z niego farbę. Również gliny mają różne kolory, to też wykorzystuje się w zdobieniu. Ale tutaj trzeba pamiętać, że są pewne schody. Angoba, czyli glina, ma kurcz, czyli swoją kurczliwość. I jeśli my nie mamy dopasowanej kurczliwości naszej gliny, z której robimy do kurczliwości angoby, to ona będzie odpryskiwała. Kiedyś było tak, że angoby były stosowane tylko na glinę surową, niewypaloną, właśnie ze względu na kurczliwość. W tej chwili ten problem się już zdezaktualizował, ponieważ do angob najczęściej są dodawane związki, które schudzają glinę, czyli na przykład mączka kwarcowa, czy na przykład palonka, bardzo drobny, bardzo drobny, czyli bardzo drobny szamot. Dzięki temu ta kurczliwość farby jest na tyle niska, że możemy angoby używać również po wypaleniu. I ja za chwilę pokażę, w jaki sposób to robić i jak możemy takie angoby zastosować. Przygotowałam kilka kolorów angob i pokażę Wam teraz, w jaki sposób możemy je zastosować. E, tych zastosowań jest kilka. Pierwsze, które ja bardzo lubię i bardzo często używam, to jest tapowanie. Nakładanie farby przez tapowanie. Tapowanie, czyli przykładanie gąbeczką raz przy razie. Mam tutaj obok siebie dwa naczynia. Jedno jest surowe, niewypalone na biskwit, a drugie jest już po wypale. Jest biskwitem, widać zmianę koloru. Jeżeli chodzi o tapowanie, to tutaj pojawia się temat gęstości angoby, dlatego że zawsze pytacie mnie, jaką gęstość ma mieć szkliwo, jaką gęstość ma mieć angoba, jaką gęstość ma mieć farba. To bardzo zależy od tego właśnie, w jaki sposób ją nakładamy. Jeżeli chcemy natapować, jeżeli chcemy użyć tej techniki, to ta farba musi być dosyć gęsta, dlatego że tutaj naszym narzędziem jest gąbka. Ta gąbka lepiej, żeby była troszeczkę wilgotna i sobie delikatnie zanurzamy. Gąbka jest dowolna, nie, nie musimy używać jakiejś specjalnej. Ja akurat mam taką ze sklepu plastycznego, bo jest wygodna, bo jest na takim patyczku. No i teraz tak, bardzo ważną częścią tego naszego procesu będzie to, czy glina zachowa chłonność. Wiem, że niektórzy palą niżej, niektórzy palą wyżej biskwity. Im wyżej będzie wypalony biskwit, im bliżej spieku gliny, tym trudniej będzie się nam nakładało tę farbę. Dlatego tutaj musicie sprawdzić własną masę, na ile ona się wypala i jaka jest ta temperatura odpowiednia.
Ja biorę gąbeczkę, teraz raz przy razie nakładam. Zobaczcie, to się różni tym, czy co, czym nakładanie farby na przykład na ścianę, możemy nakładać wałkiem, prawda, który nakłada równą powierzchnię, albo malować pędzlem. Ta powierzchnia jest bardzo gładka i równa. Angoba ma ogromną jeszcze zaletę taką, że nie przykleja się. Jest to farba z gliny, więc nie klei się na przykład do półek i mogę spokojnie użyć jej do pomalowania od spodu tego kubeczka. Nie ma żadnego problemu. Wyszło całkiem nieźle. Ta angoba ma mocne krycie, więc nie, nie martwię się, że będzie wystawała spod, spod niej glina. Angoby ze sobą się nie mieszają, one się nie topią, dlatego też na przykład gdybym teraz chciała potraktować to, tą, tę warstwę, którą tapowałam, jako powiedzmy tło, to ja na niej mogę innym kolorem namalować wzór. No i tutaj mogę użyć oczywiście też, dalej mogę użyć gąbeczek, ale świetnie sprawdzą się też pędzle i również angoba w aplikatorze, który kiedyś bardzo często stosowano na przykład w garncarstwie, rożki garncarskie. Później były gruszki, takie jak do nosa, a teraz zastąpiły je w większości aplikatory. Są wygodniejsze i mają różne końcówki, które możemy swobodnie zmieniać, zmieniając linię i zmieniając sposób zdobienia. Można w ten sposób sobie zrobić jakiś napis. Nakładanie angoby aplikatorem. Ta angoba już trochę przeschła, ja mogę ją dotknąć, ona szybko schnie, bo jest na glinie niewypalonej, więc ta glina ma dużą chłonność. I teraz wybieram na przykład kolejny kolor, no i sobie zdobię. Oczywiście pamiętamy, że każdą farbę, każde szkliwo trzeba przed użyciem wymieszać, dlatego że mogą być ważne składniki akurat na dnie i się po prostu na nie nie załapiemy. Teraz zobaczcie, kolejny kolor. Delikatnie nakładam, sprawdzam, czy nie ma go za dużo i no, nie wyszedł mi taki bardzo równy, ale widzicie? Teraz jest to o tyle fajne, że ten wzór zostanie dokładnie taki. Nawet jak ja nałożę na to szkliwo, oczywiście po wypaleniu, to on się nie zmieni. Szkliwa ze sobą się spływają, mają inny skład chemiczny i się topią. Angoba nie topi się, ona się utrwala, ona jakby przyczepia się do struktury gliny. Oczywiście mogę użyć jeszcze innego koloru i sobie zrobić dodatkowe efekty.
No i mam mój wzór. Mogłabym ten sam proces przeprowadzić na glinie wypalonej. Nie ma żadnego problemu. Będzie działało to dokładnie tak samo. Znowu biorę swoją gąbeczkę i przykładam. Mogę poprawić i mam kropeczki. Tutaj mam też śmieszne gąbki ze wzorami. Przyznam, że ich na razie jeszcze nie sprawdziłam, bo dopiero je kupiłam. Nie wiem, czy dobrze zadziałają, ale mam nadzieję, że tak. Teraz sprawdzimy ich możliwości. O, trochę rozprowadzę farbę i zobaczmy. No, trzeba by popracować nad techniką. Co jeszcze jest fajne, to że my możemy używać angoby do tak zwanych przecierek. Czyli jeśli nasza praca ma jakiś wzór, tutaj w tym przypadku to jest serwetka, ale wzór może być dowolny, to my możemy sobie na przykład pędzlem pomalować dosyć mocno, tak żeby sobie ta farba weszła, angoba weszła we wszystkie rowki. I teraz biorę wilgotną gąbkę, czekam, aż ona wyschnie. To jest biskwit palony dosyć nisko, bo to jest na dziewięćset stopni, więc on dosyć szybko wchłania wodę z farby. I teraz sobie delikatnie przecieram. No i została mi farba tylko w rowkach. Jeżeli chciałabym, żeby angoba została w kolorze matowym, to wypalam ją na odpowiednią temperaturę, na którą zaleca producent danej angoby. I angoba może zostać matowa, tak jak w przypadku tej pracy. Nie musimy jej pokrywać szkliwem. To jest bardzo atrakcyjne, dlatego że nie zawsze i nie każdy lubi, żeby jego praca błyszczała. Tu jest, mamy angobę nakładaną kilkuwarstwowo. Akurat jest to praca Moniki, Moniki Skrzyńskiej, którą mi podarowała po którymś z warsztatów. Takie fajne zwierzątko. Nie miało być błyszczące, ma tylko błyszczące oczy. Natomiast jeśli mamy ochotę, to angobę możemy pokryć szkliwem przezroczystym. Może być to przezroczyste w kolorze, może być przezroczyste tak jak tutaj widzicie. Tutaj mam pracę Meliski, czyli Elizy Danowskiej, która robi bardzo fajne malarskie prace, jest zresztą malarką, dlatego to i tak dobrze wychodzi. Jak widzicie, wszystko się błyszczy. Kolor jest bardzo mocny. Tutaj niekoniecznie musimy mieć pastele. Te angoby mogą być też w bardzo mocnych kolorach. Zobaczcie, jak to dobrze wygląda. I jaką można uzyskać też precyzję malowania. To jest bardzo, bardzo duża zaleta.
A teraz, co może pójść nie tak? Na pewno każdy ma takie doświadczenia, że przy zdobieniu możemy popełnić jakieś błędy. No, jest to naturalny proces uczenia się, ale angoby nie do końca są proste, dlatego że muszą być to bardzo dobre materiały, dobrze stworzone i dobrze zrobiona receptura, żeby na przykład nie odpadały płatami. Bardzo często jest tak, że nakładamy angobę i na przykład robimy dosyć grubą aplikację i ona nam zaczyna złazić, zaczyna pękać i schodzić ze szkliwem. To oznacza, że po prostu ma za dużą kurczliwość w stosunku do naczynia, na które ją nakładamy. I na szczęście, nawet jeżeli są to angoby, które kupiliście w sklepie, to możemy na to coś zaradzić. Najprostszym sposobem jest schłodzenie takiej angoby, czyli można dodać na przykład mączki kwarcowej. Mączki kwarcowej około piętnaście procent powinno pomóc. Oraz jak na przykład kiepsko angoba przywiera i widzicie, że po wypaleniu na przykład zostawia ślad na palcach, to możemy dodać trochę topnika. I takim najprostszym sposobem będzie dodanie troszeczkę szkliwa przezroczystego. Nie bójcie się, że dodatek tego szkliwa przezroczystego sprawi, że ona będzie się przyklejać. Nic bardziej mylnego. To jest mała ilość. Mała ilość to jest około dziesięć procent, ale sprawi, że ten produkt, ta angoba będzie lepiej przyklejona do waszego naczynia. Podsumowując, angoba to farba zrobiona z gliny, zabarwiona pigmentami. Można stosować ją na glinę niewypaloną lub wypaloną. Możemy wypalić ją i uzyskać matową powierzchnię lub pokryć szkliwem przezroczystym, wypalić i będzie błyszczało. Jeśli chcesz oglądać więcej takich filmów, to pamiętaj, żeby subskrybować mój kanał. A jeśli podoba Ci się ta treść, daj lajka, zostaw komentarz pod tym wideo.